Czwartek, późna godzina, jesteśmy w warszawskim Centrum Atletyki. Z nami znany, lubiany pan Tomasz Karolak, witam serdecznie.
Witam serdecznie, witam.
No, obecność nasza tutaj nieprzypadkowa, zresztą bywamy tutaj bardzo często w ostatnim czasie. Jan Błachowicz już z soboty na niedzielę po raz kolejny, 20, wystąpi w UFC. Jakie to uczucie wspierać już nie tylko kolegę z maty, bo bywa pan tutaj często, ale też przyjaciela, bo chyba tak o Janku można mówić.
No, dla mnie oczywiście to, że Janek jest fanem teatru, to mu <laughs> nie pomoże w oktagonie, ale rzeczywiście cenię sobie to, że Janek ma różne zainteresowania i często bywa w moim teatrze i nie tylko w moim. Złapaliśmy wspólny język. Ja oglądałem przygotowania Janka do tej walki, zresztą i w tym oktagonie, i tu na tej macie. Trzymam za niego kciuki. Rozmawiałem tuż krótko przed wyjazdem, przed wylotem do Stanów Zjednoczonych, więc Janek powiedział mi, że czuje się przygotowany do tej walki, natomiast, że bardzo prosi, to ciekawe, że bardzo prosi o wysyłanie mu dobrej energii, więc jeżeli Państwo oglądacie tę walkę, czy będziecie oglądać, to pozytywne myślenie widocznie Jankowi jest potrzebne. Ja jestem rozemocjonowany, bo wydaje mi się, że to jest szansa powrotu do walki o pas mistrzowski. Wiemy, jaki jest Pereira, wiemy, że ma słaby <laughs> parter, to wszyscy to podkreślają, on chyba też to wie. Wiemy, że Janek jest w tym parterze lepszy, no i zobaczymy, co się będzie działo.
No Jan Błachowicz znów nie w takim składzie, jeśli chodzi o narożnik, jak pewnie by sobie to wyobrażał. Pan też tutaj zna i Anzora Ażijewa, i Arbiego Szamajewa. No niestety, oni znów z Jankiem nie mogą lecieć, ale to chyba też nie jest w stanie naszego mistrza złamać.
No myślę, że oni przygotowywali się dosyć solidnie, zresztą i Anzor i Anzor i Arbi podkreślali, że pracowali właśnie nad różnymi elementami pod Pereirę i oni to doskonale jakby przygotowali. No nie mogą być, no ale myślę, że Janek też przeszedł pewną od ostatniej walki, gdzie sam mówił, że myślał trochę niekoniecznie o walce, tylko też o innych sprawach. Myślę, że on przeszedł dostał taki prysznic psychiczny i umie już być sam ze sobą, tak? Już. To jest dziwnie powiedziane, ale jak ja patrzę na to, co się dzieje w Stanach, na relacje ze Stanów, widzę Janka spokojnego i skoncentrowanego i to jest bardzo dobry znak.
Powiedział pan o tej mocnej psychice Janka, o tym nastawieniu. To jest coś, czego można się nauczyć i nie pytam tutaj tylko o te aspekty sportowe, bo to w każdej dziedzinie życia się przydaje, ale mam wrażenie, że nie każdy może być tak dobry nastawienie psychiczny, dobrze nastawiony psychicznie jak Jan Błachowicz.
No tak, jeżeli wykonujesz, to Janek mi powiedział, że jeżeli wykonujesz w pełni wszystkie elementy tej układanki, przygotowania do walki, to To wypełnienie tego powoduje, że jesteś pewny. Oczywiście, zobaczymy, jaki będzie przeciwnik. No to jest tak jak z rolą, prawda? Jeżeli ja umiem tekst i wchodzę przed kamerę, to czuję się pewnie. Ja nie wiem, jak ja zagram, czy bardziej emocjonalnie, czy mniej emocjonalnie, nie wiem, ale umiem ten tekst, tą podstawę mam. Janek mi powiedział, że wszystkie elementy układanki zostały zrobione. Jego przeciwnik przychodzi do walki 3 miesiące po ciężkim nokaucie, więc prawdopodobnie jest w jakimś psychicznym zawirowaniu, czyli nie dał sobie odpocząć. Chce szybko udowodnić, że ten nokaut to jest coś, czego nie było. No zobaczymy. Myślę, że to jest coś, co może działać na plus, tym bardziej, że jak mówię, widać to skupienie i tą koncentrację u Janka.
Ale wiara w zwycięstwo Janka, rozumiem, niezachwiana w tej kwestii.
Nie no, oczywiście, że tak. My tutaj przegadujemy różne rzeczy, bo elementy treningu to nie tylko są, oczywiście najważniejsze jest to, co się dzieje tutaj, budowanie kondycji, tej wytrzymałości psychicznej, ale też pogadać o pierdołach, przepraszam za wyrażenie, to też jest pewien element wyrzucania z siebie różnych, nie wiem, napięć i tak dalej, i tak dalej. Myśmy tutaj dużo przegadali, długo żeśmy rozmawiali, żartujemy, Janek jest, czy żartowaliśmy, Janek jest na pewno swobodniejszy niż przed ostatnią walką, na pewno jest, że tak powiem, bardziej pewny siebie i to chyba jest dobre w tym momencie.
Wszyscy podkreślają Jan Błachowicz w klatce, a Jan Błachowicz poza klatką, dwoje różnych ludzi. Zgodzi się pan z tym?
No wie pan co, ja powiem tak, no nie chcę nikogo tutaj oczywiście, to jest inteligent wśród zawodników, no <laughs> Jezus Maria, przepraszam, to jest człowiek niezwykle interesujący się różnymi rzeczami, który ma swój gust, ma swoje zainteresowania, no kiedy ja zobaczyłem go z Danielem Omielańczukiem u mnie w teatrze, no to w ogóle, że tak powiem, byłem bardzo zadowolony, dlatego że widać, że ci zawodnicy też się trochę zmieniają, widać, że oni jakby starają się rozwijać kompleksowo, prawda? Że mają też odskocznie od tego ciężkiego treningu. Przecież regeneracja też jest częścią treningu, prawda? Więc Janek jest fantastycznym człowiekiem, to jest świetny, dobry człowiek. Nieraz mu to w oktagonie przeszkadza, no bo jest dobrym człowiekiem, prawda? Ale wydaje mi się, że tutaj, w tej walce z Pereirą, który jest, jak wszyscy to podkreślają, nie jestem analitykiem sportu, ale też oglądam te walki, więc widzę, jest stójkowym, jest z kickboxingu, prawda? Ma to latające kolano. Myślę, że Janek doskonale będzie umiał to rozegrać szachowo po prostu.
A tak dopytując, tylko walki Janka, czy ma pan czas też wstawać na walki pozostałych Polaków, kiedy walczą w UFC? Dziś, dosłownie przed kilkoma minutami, ogłoszona walka wieczoru Mateusz Gamrot, Fiziev we wrześniu.
Ja oczywiście nieraz oglądam, ale co tu dużo mówić. Oglądam tych, których <laughs> znam, prawda? Znam tutaj wielu zawodników, którzy pracują i trenują w WCA. To jest klub, który też jest takim moim jakby tutaj klubem amatorsko. Ja się zajmuję tutaj sportem. Natomiast No nie ukrywam, no emocje największe są jak walczy Janek, jak walczy Artur Szpilka. No to są koledzy, z którymi tutaj się od lat widujemy i trenujemy i tak.
Panie Tomaszu, to na koniec, odbiegając nieco od tego tematu walki Janka, wszyscy wiemy, że pana znajomość z Jankiem zaczęła się od tego zaproszenia do Teatru Imka. To skąd wzięła się u pana pasja do sportu walki i skąd pierwsza wizyta tutaj w Warszawskim Centrum Atletyki?
Ja tutaj trafiłem w ogóle, bo ja jestem aktorem, prawda? No i to oczywiście jest sytuacja filmowa. Przyjechałem tutaj do WCA kręcić film. Po prostu jedna ze scen w filmie, w komedii romantycznej odbywała się dokładnie w tym oktagonie. I tak jak już 7 lat temu ten film, czy 8 kręciliśmy, tak już tutaj, nie, 7 chyba, czy w każdym razie kilka lat przed pandemią, to już tutaj zostałem. Tutaj poznałem się z ludźmi, którzy trenują. Ja boksuję od wielu lat. Kiedyś boksowałem w takiej amatorskiej grupie Pawła Skrzecza, w ich, że tak powiem, stara hala Gwardii Warszawa. Wszyscy ci, którzy się interesują boksem, wiedzą, co to jest sala na placu za Żelazną Bramą, w byłej hali Gwardii, prawda, jak za szafkami szczur padł, no to on tam, prawda, leżał <laughs> i to było najwspanialsze. Tam zaczynali swoje przygody z boksem zawodowym i Mariusz Wach. Ja pamiętam znakomitego boksera Pawła Kakietka na przykład. On był dla mnie takim wzorem, jak byłem trochę młodszy. I tak to już zostało. To jest we krwi po prostu. Trzeba się ruszać. Ja też jestem człowiekiem, który ma 52 lata, więc cały czas staram się być w ruchu. Cały czas staram się boksować. Boksuje też mój WCA, mój syn dziesięcioletni od 2 lat z trenerem Malinowskim, który tam właśnie prowadzi trening, boksuje, także i też kocha ten sport, też pokochał ten sport. Więc to jesteśmy, jakby już powiedzieć, tutaj WCA rodzinnie.
A z perspektywy aktora tylko rozwój fizyczny, czy być może jeszcze bardziej rozwój psychiczny tutaj na sali? Bo jednak sporty walki uczą bardzo pokory i takiego podejścia do sportu z szacunkiem.
Ja uważam, że w ogóle w dzisiejszych czasach, jeżeli mamy problem z naszymi dzieciakami, które cały czas są w telefonach, w iPadach, w tej technologii cyfrowej, sport jest jedynym ratunkiem. Właściwie może nie jedynym, ale głównym. Dziecko, jeżeli wpoimy dziecku pracę nad sobą treningową, to ono potem przechodzi te wszystkie etapy dojrzewania, ale trzyma się cały czas ten pion, że tak powiem, ma. Więc ta pokora, która W starciu z autorytetem, bo to trzeba powiedzieć, że dla młodego człowieka trener jest autorytetem, prawda? To uczy właśnie tego, żeby poza salą może przemyśleć dwa razy, co się chce powiedzieć albo co ktoś do mnie mówi. To jest bardzo podobne, jak w szkole aktorskiej spotykaliśmy się z wielkimi nazwiskami polskiego teatru i filmu i z tymi swoimi pomysłami gdzieś tam wyskakiwaliśmy i profesor mówił: dobrze, dobrze, prawda, to jest fajnie, wspaniale, ale wiedz, jest druga strona medalu. Tak samo jest w ringu. Trener mówi, ja teraz trenuję z Maćkiem Miszkiniem, który jest też komentatorem bokserskim. Jak mu mówię o jakichś swoich sprawach, to on mówi: dawaj, chodź na ring, ja wszystko zobaczę. Czyli ring jak scena trochę, prawda? Wszystko pokazuje. Czy masz problemy ze skupieniem, czy jesteś rozkojarzony, bo myślisz o czymś, co jest poza salą. To wszystko widać, tak? I tutaj też na tej sali człowiek się może uczyć tej koncentracji, tak? Bo my sobie nie zdajemy sprawy, co to jest wyjść przed kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy ludzi do walki. No to są dwa stresy. To jest jeden ten właśnie, co nam przeciwnik zafunduje, a drugi to jest tak ogromna presja publiczności. Ogromna. Ja czuję tę presję na przykład w teatrze i to też powoduje u mnie tremę. No to cóż taki zawodnik, jaka to musi być psychika, prawda? Jeszcze Janek, który nie jest showmanem, prawda? On nawet były takie zarzuty, że on, prawda, powinien bardziej, nie wiem, wygłupiać się w tym może oktagonie, żeby robić show, no bo to UFC, prawda, no bo to cała Ameryka ogląda i tak dalej, i tak dalej. Nie, on robi swoje, więc on jest zawsze z pozycji takiego, powiedziałbym, niefaworyta. Co też moim zdaniem jest akurat bardzo dobre. Bardzo dobre, bo lepiej zaskoczyć, łatwiej zaskoczyć niż spełniać czyjeś oczekiwania.
Ale w nawiązaniu do aktorstwa dobrze w tą rolę Janek wchodzi, bo po prostu jest skromnym człowiekiem.
Nie no, świetnie, on wycisza się w górach. Zauważcie, że zawsze przed walkami on robi takie duże wędrówki górskie. Jak mi powiedział kiedyś, co zresztą się z nim zgadzam, góry są jednym wielkim, prawda, duchowym, że tak powiem, jakąś duchową świątynią, która ma na niego ten wpływ. Na niektórych góry mają, prawda, odrzucający wpływ, bo trzeba się zmęczyć, a na niektórych właśnie jest to jakaś tam świątynia, powiedzmy, prawda? Więc on cały czas jakby przed tymi walkami się w ten sposób uspokaja. Ale ja mówię, oglądam po ich wylocie całej ekipy, oglądam to, co się dzieje, co Janek wrzuca w mediach społecznościowych i widzę, że on jest skoncentrowany. On jest o wiele bardziej skoncentrowany niż przed ostatnią walką z Rosjaninem.
No ostatni kroczek do wykonania, nie chcę już dłużej przetrzymywać, oczywiście świetnie się rozmawia.
Panie Tomaszu, gdyby ktoś jeszcze się zastanawiał nad tym, czy w nocy z soboty na niedzielę odpalić telewizor i oglądać Jana Błachowicza, co miałby pan tym widzom do przekazania?
No myślę, że od czasów walk Andrzeja Gołoty, które, <laughs> że tak powiem, śledziliśmy właśnie i siedzieliśmy nocami, Janek może nam zafundować taką niespodziankę w nocy z soboty na niedzielę. Zapraszam wszystkich Państwa do kibicowania Jankowi Błachowiczowi, bo po prostu mistrzostwo jest tuż, tuż.
I na to wszyscy liczymy serdecznie. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.